Squaber. Alerty i polecenia giełdowe na czas. Zawsze.
Prace nad systemem, który skutecznie i sprawiedliwie przeanalizuje pod kątem finansowym każdą spółkę notowaną na giełdzie w Warszawie, trwały bardzo długo, ale dały równie dobry efekt. Nasz system ocenia nie tylko ogólną sytuację finansową firmy, ale też dzieli ją na pięć głównych obszarów i przyporządkowuje im ocenę na podstawie poszczególnych wskaźników finansowych, które danego obszaru dotyczą. Schemat wygląda więc następująco. Ostateczna ocena powstaje na podstawie ocen poszczególnych obszarów, a te z kolei budowane są na podstawie wskaźników wchodzących w skład tych obszarów. Do obszarów należą między innymi ocena rentowności kapitałów własnych albo ocena zyskowności firmy. Na ocenę obszaru zyskowności składają się z kolei oceny takich wskaźników jak na przykład marża zysku operacyjnego czy jej roczna dynamika. Aby dojść do ostatecznej oceny, Squaber zaczyna od najniżej w tym schemacie położonych elementów, czyli poszczególnych wskaźników finansowych. Oceniając wybrany wskaźnik wybranej spółki, Squaber sprawdza najpierw, jak rozkładają się wartości tego wskaźnika dla innych firm z tej samej grupy porównawczej, czyli spółek o podobnej kapitalizacji. Następnie na podstawie średniej oraz odchylenia tych wyników buduje funkcję klasyfikującą, która dla danego wskaźnika zwraca pewien wektor oceniający zgodnie z teorią zbiorów rozmytych, czyli w prostszych słowach pięć przedziałów, w których zawierają się wartości tego wskaźnika dla każdej spółki. Odrzuca przy tym skrajne dziesięć procent wartości tak, by na układ przedziałów nie wpływały wyniki najbardziej nietypowe. Następnie na podstawie tego wektora określa ostateczną klasyfikację w skali od bardzo słabego do bardzo dobrego. Algorytmy nie przyporządkowują jednoznacznej klasyfikacji, a najczęściej uznają, że ocena w części powinna znaleźć się w tym, a w części w tym przedziale. Podejście to sprawia, że jesteśmy w stanie uniknąć jednoznacznego klasyfikowania danych wartości wskaźników. W naszym podejściu nie występują sztywno zdefiniowane wartości graniczne. Dzięki temu unikamy błędnej klasyfikacji polegającej na, porównując to do wzrostu, tym, że osoba o wzroście stu osiemdziesięciu centymetrów jest wysoka, a ta o wzroście stu siedemdziesięciu dziewięciu jest niska. Nasza klasyfikacja oparta o zbiory rozmyte przewiduje różne odcienie szarości. Następnie, mając już ocenione wskaźniki finansowe dla wybranej spółki na podstawie wskaźników innych spółek z grupy porównawczej, Squaber grupuje je w obszary i na tej podstawie buduje oceny tych obszarów. Jeśli więc ocenia obszar zyskowności, który składa się z, załóżmy, dwóch wskaźników, wspomnianych wcześniej marży zysku operacyjnego i jej rocznej dynamiki, przy czym większą wagę przypisuje pierwszemu wskaźnikowi, skomponuje ostateczną ocenę tego obszaru tak, by jak najsprawiedliwiej oddawała faktyczną zyskowność firmy.
W momencie, gdy gotowe są już oceny poszczególnych obszarów, Squaber w dokładnie taki sam sposób stworzy ostateczną ocenę finansową firmy. Naturalnie każdy z obszarów ma różną wagę i tak najważniejsza z punktu widzenia ostatecznej oceny jest ocena zyskowności, a najmniej ocena rentowności aktywów i pozostałych elementów. Tak skomponowana ocena jest w naszym uznaniu tak sprawiedliwą opinią o faktycznym stanie finansowym spółki, jak to tylko jest możliwe. Stworzenie takiej oceny dla większej ilości spółek przez inwestora jest praktycznie niemożliwe z powodu ogromnej ilości czasu, jaką musiałby on przeznaczyć na to działanie, jednak na szczęście Squaber przelicza wszystko automatycznie. Jednocześnie pokazuje on efekty swojej pracy nie tylko w postaci całościowej oceny, jak i oceny poszczególnych obszarów, ale również w postaci wartości wskaźników, na podstawie których przeanalizował on sytuację finansową firmy. Dzięki temu znamy nie tylko ocenę kondycji finansowej przedsiębiorstwa, ale i możemy sprawdzić wartości najważniejszych z punktu widzenia inwestorów wskaźników. Oczywiście w miarę upływającego czasu ulegają one zmianie nie tylko z powodu publikacji nowych raportów, ale również z powodu zmian cen akcji danej firmy, ponieważ w ocenie finansowej zawarliśmy również wskaźniki oparte o wycenę giełdową spółki. Analiza finansowa w Squaberze łączy ze sobą dwa bardzo ważne elementy: naszą wiedzę o analizowaniu spółek pod kątem finansowym oraz możliwości komputerowe automatu, dzięki któremu wszystko to można przeliczyć w dosłownie kilka chwil. Dzięki takiemu połączeniu znajomość zawiłych procesów finansowych związanych z działalnością spółki nie jest konieczna, a podjąć decyzję o inwestycji na podstawie między innymi analizy finansowej może teraz każdy inwestor.